Dzień dobry kochani, witam Was już z Węgierskiej Górki, czyli tu, gdzie odbywają się nasze obozy Young Stars Camp i mamy już trzeci turnus, czyli jeszcze ten i ostatni. Tak szybko to mija, już jesteśmy w połowie i muszę Wam to pokazać. Przyjechałam do Węgierskiej Górki i specjalnie dla mnie wczoraj spadł śnieg. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja uważam, że w górach to powinien być cały rok śnieg. Super. Uczestnicy obozu są teraz na filmie. Ciekawe, co oglądają. A ja Was dosłownie witam z tego samego miejsca, co zeszły vlog, dlatego że dostałam znowu ten sam pokój. <laughs> Także super. Ups, na poddaszu. Fajnie. No i pewnie podziwiacie moje futro. Żółte. Pierwszy raz mam ubranie w żółtym kolorze, ale jakoś mi się podoba. Do czarnej czapki super to wygląda. Dobra, ja się ogarniam, rozpakowuję, no i będziemy lecieć na obiad, a później nawet nie wiem jeszcze, jaki jest plan na dzisiaj, także wszystko Wam pokażę. Jestem już z dziewczynami, jest Dominika dzisiaj na obozie ze mną i nie wiem, nie znam. Znacie tą blondynę? Bo ja nie. Przyszłyśmy sobie do galerii Węgierskiej Górce. Byłyśmy na obiedzie, teraz mamy czas wolny, a później będziemy chodzić po pokojach.
Trzeba zatańczyć makarenę.
Tańcz makarenę.
Cześć dziewczyny. Hejka.
Cześć dziewczyny.
Zatańczyłabym wam, ale ona mnie nagrywa, się trochę wstydzę.
Hejka.
Pozdrawiamy z Knurowa. O, cóż za przygotowanie!
Dostałyśmy zaproszenie na imprezę chyba.
Tak. 1 marca premiera płyty Sylwii. Ja zaliczyłam 10 minut drzemki. <laughs> Sysia się wyszykowała na swój koncert. Teraz idziemy na bitwę kolorów i pada śnieg.
Ola faworyzuje żółtych.
Także pewnie <laughs> nie ma takiej grupy.
Jasne, pomarańczowa, niebieska i...
I różowa.
Pochodząca z Knurowa początkowo prowadziła program o śwince Wiolce. Świnka Sysia lubi malować innym świnkom ryjki, natomiast prowadzi swój salon Czas na świnkę.
Nienawidzę was wszystkich oprócz tylko moich wybranków.
Poszła na targ, ta świnka w domu została. Ta mała świnka pieczeń jadła, ta świnka jej nie dostała. I znowu przyszła zima.
I nasz kamp się zaczyna, będziemy wszyscy razem kierować się drogowskazem. Tańcz, tańcz, gdy Markiewicz tańczy i pi, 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 palec pomarańczy. I skacz, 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 gdy paruwa skacze i baw się, baw, niech nikt tu nie płacze. Tańcz, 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 gdy Markiewicz tańczy. Nawet kiedy pragnie tchórz. Kiedy mówią stop, hej, mam siłę by biec, choć zapada zmrok. Gdy jest znak, nadejdzie czas, na pewno czeka gdzieś. Niech minie cały czas, na jeden mały znak i chwila droga, żeby przejść to wszystko. Ty, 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 tylko raz. Ty, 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 tylko raz. Always gonna be an uphill battle. Sometimes we're gonna have to lose. And if I wanna find some get there. And if I was away on the other side. I should have hope. I found it all. To carry more than just my secrets. To carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love. Szukasz ciągle nowych praw, nie wyrabiasz się na czas, nie potrafisz nawet spojrzeć na mnie.
My mamy tu własny koncert, my śpiewamy, bo scena jest pusta.
Otwórz lepiej się na świat, posłuchaj. O, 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 o. Wczoraj utknęłam w drodze.
Dzień dobry kochani, witamy Was w drugi dzień Youngstars Winter Camp. Zobaczcie, jaki mamy śnieg, jest tak zimno. Jest chyba z minus 10 na dworzu. I właśnie idziemy na Q&A, zjadłyśmy już śniadanko. Jest 10 rano, ale super, dzisiaj mamy też słoneczko. <gasps> Jak skrzypi śnieg. Uwielbiam. O, tam zmierzamy do naszej sali. Gramy w taką mega grę, zobaczcie, nazywa się tak Double, Double, Double.
Tutaj, co ty masz? Pudełeczko.
Takie same obrazki, co tu już leżą, musicie znaleźć tu, tylko że jest ich tak dużo, jest po prostu nie do skupienia się.
Ogień.
I kto najszybciej się pozbędzie tych wszystkich kart, wygrywa.
Ja byłam
Pierwsza, ja byłam druga. Na początku mi źle szło, ale później już dobrze. Teraz gramy w Memory. Ja mam dwa razy Jeremiego i Lipkę.
Przeznaczenie.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
You knew my whole backstory, the ins and outs of what made me who I am and who I wanted to be. You got scared when things got tough. You broke me down, but baby, I got up. I won't let you hold me back anymore. I used to want to be your everything, but now I've cleared my head. I was a bird in your cage, but now you know I'm not afraid. Try and catch me now. If you won't come chase me down, I might come back around. Just try to change my mind.
Ty się nie zmieniaj i spełniaj marzenia, bo nic do stracenia już nie masz, o nie. Na skrzydłach wiatru, słońca promienia.
Ktoś, kto kompletnie nie zna ekipy Youngstars, zapytał was się, kto to jest, to jak byście mu odpowiedziały?
Ekipa młodych gwiazd, którzy są idolami wielu dziewczyn i chłopaków.
Jadąc samochodem do Chorwacji przez 12 godzin puszczałam ich piosenki artystów, aż w końcu powiedzieli, że jak przestanę, to mnie puszczą. I puścili.
Za pierwszym razem, jak chciałam jechać, ryczałam 3 dni, żeby się zgodzili, w końcu się zgodzili, a potem poszło już łatwo.
Okej.
Chodzi wielkim krokiem, kolejny rok za rokiem i znowu przyszła zima i nasz kamp się zaczyna. Będziemy wszyscy razem kierować drogowskazem, wieczorem tańczyć disco, bo tutaj można wszystko.
Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie, DJ przygrywa, DJ przygrywa. Splecione ciała dwa, tak piękni ty i ja, szczęście nadpływa. O, choć na parkiecie dzisiaj
Wcale mnie to nie dziwi.
Dzień dobry, trzeci dzień obozu, drugiego już turnusu i zobaczcie, śnieg pada. W ogóle gór nie widać, jest taka mgła. A my co? W wansach i w bajeczkach. Idziemy teraz na zajęcia taneczne, które prowadzi Kat. Może się coś nauczę tańczyć znowu, bo Dominika to umie.
No,
Trochę skacze na tej scenie. Nie, tu tędy śniegiem nie idziemy.
Ale od października nie ćwiczyłam.
Zobaczcie, jak zasypało wszystko, a my mamy super buty, bo byłyśmy na tańcach.
Cały czas pada jeszcze.
A zobaczcie, jaki ogromny ten śnieg.
Ale mamy super buty z Olą.
Przecież jest cała biała. Ale super, w końcu góry.